Potrzebujemy partnerstwa, a nie takiego no, wykorzystywania nas właściwie jako skarbonkę, czy inaczej bankomat, który bezrefleksyjnie wydaje pieniądze i mało tego, gdybyśmy nawet mogli, a tak nie możemy po prostu i dlatego całe stąd jest to zamieszanie. Problem jest głębszy, ponieważ na uniwersytetach bardzo często znajdują się zakupione z środków unijnych z tak zwaną pomocą publiczną wyposażenie i sprzęt, na którym nie można prowadzić badań komercyjnych. To znaczy nie można sprzedawać komercyjnie wyników badań, ponieważ mogą być realizowane tylko badania tak zwane podstawowe, to znaczy one wszystkie muszą być publikowane i udostępniane za darmo światu, ponieważ zostały wyprodukowane z środków publicznych. No i tu jest problem, jak dostać się do tych laboratoriów takim przedsiębiorcom, którzy może i by chcieli zrealizować projekt badawczy, kupić jakąś usługę, ale niestety nie mogą.